Jakie błędy zauważyłem wśród wielu inwestorów? Pierwszy moim zdaniem taki kluczowy błąd przy wchodzeniu w ogóle do rynku kryptowalut to jest patrzenie przez pryzmat tego, ile my możemy zarobić. Tak naprawdę na rynkach inwestycyjnych większość osób traci. Uważam, że zdrowym jest wręcz przypominanie sobie co jakiś czas, że aby ktoś zarobił, ktoś musi stracić. Jest to oczywiste, natomiast wiele osób o tym w ogóle nie myśli, a nawet zapomina. No ale jeżeli wpłacamy na przykład 10 tysięcy złotych, a chcemy z tego zrobić 50 tysięcy złotych, no to skądś te 40 tysięcy złotych musi się wziąć. I tak jak powiedziałem, statystycznie około 90% ludzi traci pośród inwestorów długoterminowych. Taki drugi błąd to jest oczywiście inwestowanie za dużo pieniędzy. Trzeci błąd, który zauważyłem w tym cyklu, to jest niekorygowanie swoich oczekiwań do tego, co realnie daje rynek kryptowalut. To są takie podstawowe błędy, które ja zobaczyłem w tym cyklu, które popełniło wielu inwestorów kryptowalutowych.